Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a, z tej strony WaTu, zapraszam was do oglądania. Zaczniemy sobie od odebrania tutaj rzeczy, bo się coś tu zrobiło. Mianowicie segment transmutacji do Helmita. Teraz możemy iść go tam chyba zamontować czy coś. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No, nie mam pojęcia. Segment został zainstalowany. Wchodzimy w okruchy. Transmutacja. Pięknie. Co my tu możemy zrobić? Co, ja nie mam żadnego innego? Czy nie można żadnego innego połączyć? Karmazynowy i mogę z niebieskim. Aha, to tału pewnie z tału i tak dalej. Topazowy. Zintegrowane premie. O. Czyli co? Czekaj. Zyska jeden życia za każdego wroga zabitego obrażeniami wybuchowymi do maksymalnie 300 życia. Marne. Zyska 5 tarczy z nałożenia efektu statusu wybuchowych. Marne. Zabicie przeciwnika pod wpływem obrażeń od ognia przyznaje premię 1% szansy na kryta broni bocznej do maksymalnie 50. Słabe. Zyskaj 10% obrażeń umiejętności przeciwko przeciwnikom pod wpływem efektu... Lipne. Fioletowy. Zyskaj 10% obrażeń umiejętności za elektryczne obrażenia. Zyskaj 30% obrażeń elektrycznych broni głównej. Premia rośnie o 10% wraz z każdym wyposażonym karmazynowym, lazurowym i fioletowym okruchem Archeona. Zyskaj 25% mnożnik obrażeń krytycznych. Premia jest podwójna, kiedy maks energii przekracza 500. O rzecz, kurde, dużo. Podnoszone kule życia daje 20% energii. Podnoszenie kul energii daje 20% życia. No nie, to nie jest to. I tutaj jeszcze mamy szmaragdowy efekt statusu obrażeń toksycznych. Zadają 30% więcej obrażeń. Zyskaj 2% życia za każdym razem, gdy przeciwnik otrzymuje obrażenia od efektu statusu obrażeń toksycznych. Zyskaj 10% obrażeń umiejętności przeciwko ludziom przeciwnikom pod wpływem efektu statusu żrących. I maksymalna ilość statusów o 2 zwiększona. To by było dobre chyba na Saryn jedynie. I to jeszcze kosztuje coś. Kurde, teraz tych okruchów się tutaj narobiło. Dodatkowe jeszcze tu. Ale to już w sumie wszystkie widziałem, no. Jeszcze mogą być pewnie tau. Ale no to dla mnie raczej nic ciekawego na ten moment. Więc pójdziemy sobie jeszcze, drodzy widzowie, myślę, że zrobić raz. Raz przejdziemy się na kaskadę pustki. Kaskada, kaskada. Tylko że muszę zmienić to, co mam, jakie mam konfigurację modów.
Na naszym ksaku, bo nasz ksaku może być troszeczkę lepszy pod to, jak weźmiemy mobilność plagi. Wydaje mi się, że ta umiejętność jest bardziej przydatna, żeby móc latać od zasilacza do zasilacza. Tylko szkoda, że ma trochę za mało czasu trwania, ale i tak jest lepsze niż zwiększanie tych obrażeń. Zwiększanie obrażeń oczywiście też pomaga, ale jakoś tak według mnie to pomaga trochę bardziej. Ja jestem dopiero co po nagraniu tego odcinka chaotycznego z ekipą, który tam jako tako za dobrze nie szedł, że tak to nazwę.
Triggered a void cascade.
Nie udało się dropnąć nam Cinty.
Purge your Exolizer so we can stop the cascade getting out of hand.
Może jeszcze kiedyś do niej wrócę, jak nadejdzie jej pora. Jak na razie jest pora, żeby wydropić Arlolaka.
Possessed Exolizer is spreading contamination.
Przynajmniej się postarać go wydropić.
Use your void power to purge it.
Ok, użyjmy sobie wsparcia powietrznego już tutaj na starcie. W ogóle może bym bronię im ukradł.
Oh, that got their attention.
Ok, i nawet nam tu coś powskazywało, nawet dość sporo cośków.
Enemy forces moving to your location.
Po tą gwiazdę mi się nie chce iść. Jak na razie, jak nie mamy jeszcze drugiego tego egzolitera, czy jak to się tam zwie, to teraz się przejdę po piórko, które jest za drzwiami. I tutaj trzeba strzelić w to główienko.
Possessed Exolizer located. Purge it and make it work for us.
To nie jest piórko, to jest kluczyk. Kurde, Melika, gdzie ty jesteś znowuż? A tutaj gdzieś się trzeba dostać jeszcze pod spód. Jak tu się dostawało pod ten spód? Pamiętam, że gdzieś tu było jakieś przejście, ale gdzie ono było? Dobra, pytanie, jak bardzo mi się z tym chce bawić. Ani trochę. Idę Melice zanieść, bo widzę, że Melika się nam tutaj wyświetliła. Melika nawet była blisko.
Keep those manifestations away from the Exolizers.
I to jedno piórko mi wystarczy. O, jeszcze mamy atakowany egzoliter, czy jak to tam się zwie. Będę to nazwał egzoliter pewnie jak mi się uda. Oj, właśnie.
Exolizer suppressed.
I się nie udało go obronić do końca.
Purge it before it makes the contamination worse.
To niedobrze, jak już pierwszy tak źle idzie.
Contamination spreading.
Prawdopodobnie posiedzę tylko do 16, dłużej mi się nie będzie raczej chciało siedzieć.
Casualties you inflict within its field will bring the contamination level down.
Okej, zabity. Nieugięta wola. Fajnie, fajnie. Ale teraz musimy lecieć do kolejnego. No to fajnie, że jest blisko. Nie trzeba było daleko lecieć. 3. I chodź tu, ziomuś, szybko. Daj mi sobie nabić jeszcze headów trochę. Dobra, no nie dał mi sobie nabić.
Exolizer.
Dostaliśmy latarnię Entrati prawdopodobnie od kotka. Fajnie. Okej. No i bronimy. Czekamy na następny. Tak właśnie to tutaj wygląda. W ogóle chciałem wam kiedyś zrobić jakiś taki odcinek z lore. Może to zrobię na następny raz. Muszę trochę się przeszkolić w tym lore w ogóle, żeby wiedzieć, co wam mówić. Bo aktualnie nie mogę powiedzieć, żebym wiedział cokolwiek o lore Warframe'a, więc jak się tylko nauczę trochę bardziej, to zrobimy taki odcinek, gdzie będę właśnie robił jakąś nudną rzecz i opowiadał wam o lore. A jak na razie muszę tylko głupoty gadać. Więc mam nadzieję, że nie zanudzę was na śmierć tymi głupotami. Dobra, daj sobie trochę headów nabić, jomuś. Potrzebuję headów, bo później będzie ciężko z wami już.
No nic. Headów nie mamy, ale i tak jest fajnie. Będziemy musieli się postarać zabijać tym, co mamy. Czy ja mogę sobie tu gdzieś przelecieć? Nie, to jest to samo. Gdzieś tutaj na dół to zejście. Irytuje mnie to, że nie mogę tutaj... A, jest. Że nie mogę tego znaleźć, mnie irytowało. I mamy piórko. Super. Teraz gdzie było to wyjście dalej? Ok, mamy wyjście. Egzolitery nasze nie są atakowane. O, i właśnie jest atakowany. I dobrze. Tylko wyląduj na ziemi i daj sobie headów trochę nastrzelać. Pięknie. Więcej broni nie dam rady już ukraść. Kolejny egzoliter zaliczony. A, to ten został zaliczony, bo tutaj dużo przeciwników musiałem zabić, a tu jeszcze trochę za mało. To ja sobie poczekam tutaj może. Aż oni tutaj poprzychodzą bliżej. No i ten był za daleko. Niedobrze. A tutaj mamy jakąś szybkostrzelność. O. Dobra, na chwilę sobie zwiększmy. Nie wiem, czy to wpływa na te moje bronie. Zakładam, że pewnie nie. Ok, mamy następny. Następny jest już daleko. A temu jeszcze trochę brakuje do końca. No już nie tak dużo. Ajaj. O dobra.
Exolizer has been retired.
Wystarczyło. Możemy lecieć.
Its cascade is growing out of control.
Przyspieszmy się. I pytanie, czy najpierw zgarniamy te piórka? Ja bym chyba najpierw zgarnął te piórka, bo one są tu szybko po drodze. Więc nic nam to nie zaszkodzi. Jeszcze dwa obok siebie. No, kto wie, może kiedyś komuś będę kupywał. Albo na sell chociażby Arkana. Myślę, że się przydadzą. Oj, skończyły nam się skille. Się skończyły. Trudno się mówi, zaraz będziemy kraść nowe bronie. O, i mamy jeszcze jeden rozmieszczony exolizer. I chodź tutaj, daj sobie headów trochę nastrzelić. O, bo teraz nie mam nic innego, to będę mógł chciał cię zabić tylko headami. Jakbym jeszcze umiał je trafiać. Okej. Pięknie, tylko wróć mi teraz do... O! A tu kolejny ziomuś nam przyszedł, który chce nam atakować ten egzoliter. I już padł. O kurde, ale mi przywalił. Najgorzej, bo przez to tracę, kurde, heady. To jest najgorsze, jak tak się stanie. A, i mobilność plagi sobie włączyłem niepotrzebnie. Ale okej, mówi się trudno. Chodźmy do kolejnego tego egzolitera. Kurde, udało mi się to strzelić? Dobra, fajnie. To trochę ma samo naprowadzanie z tego, co widzę, i to temu tak fajnie działa. Połowa paska zapełniona. Elegancko, dwa egzolitery nam tutaj funkcjonują. Dobra, chodź tutaj, Eximusie, gdzieś tu bliżej. Żebym cię mógł zabić w obrębie tego.
Dobra, już tu chyba są. Tak jest. Was tu jest tak dużo więcej. Aż mi szkoda was zabijać tam poza granicami. O, mamy ziomka. Fajnie, zabijmy go jak najszybciej nawet. Już nie strzelając heady. Pięknie, szkoda, że tylko arkanów nie dropią czasem i tutaj dropią dość konkretnej ilości tych arkanów. Czemu tutaj nie ma wrogów?
Our enemy has
Jej, ile endo. Co ja zrobię z tą ilością endo?
yours now. Extract yourself when you need to.
Dobra, został ostatni i do następnego zostało nam 22. 22 sekundy i to jest dopiero czwarty, a potrzebujemy 16 mieć skończone. No, chodźcie tu wszyscy przeciwnicy, bądźcie zabijani tu w obrębie.
Readings are off the chart. What sort of rampage you
Za 6 sekund kolejny. Mam nadzieję, że będzie gdzieś w miarę blisko, chociaż pewnie nie. No, niestety.
The enemy has triggered the release of a possessed Exolizer.
No, trudno się mówi. Chodźmy, miejmy nadzieję, że nie będzie atakowany.
Void contamination.
Niedużo go zostało, więc powinien szybko minąć. Aj, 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 już jest atakowany. Kurde. Po co ja odbiegałem od niego? No, jeszcze go przejął.
We just lost an Exolizer to possession.
Kurde.
Get it back.
Takim sposobem to ja tutaj za szybko tego nie zrobię.
Contamination is going in the wrong direction.
Mój rekord to chyba 14 minut bodajże.
Pulling Thrax away from that Exolizer.
Jak zrobiłem jedną turę, czyli do 16.
Gate in the Exolizer spent.
I chyba to wykończyło ten egzoliter. O, a tutaj mamy jeszcze jeden. Fajnie, pojawił się bliżej. Co ciekawe nawet, bo nie widziałem, że tak się da. Myślałem, że jak się już pojawia gdzieś tam daleko, to już raczej wszystkie się tam pojawią daleko. I padasz, ziomuś. Okej, nie mamy broni żadnych, się pokończyły wszystkie. Pytanie, czy najpierw tego będę chciał zakończyć? Chyba tak, chyba najpierw dobrze by było tego zakończyć. Albo nie do końca, bo lepiej będzie się jeszcze z tym tutaj pobawić. Jak są dwa w pobliżu, to fajnie zrobić od razu dwa. Daj sobie nabić trochę headów tutaj, proszę cię. Będzie was się później tak łatwo zabijać. Jak na razie i tak będzie łatwo, ale później będzie szło trochę gorzej. Okej. No i cóż, zabijajmy jakoś tak przeciwników, żeby tutaj trafiały te płomyki. No i cóż, drodzy widzowie, mogę opowiedzieć przy okazji, bo jest poniedziałek, kiedy to nagrywam. Ja wróciłem dopiero co z pracy. No dobra, nie tak dopiero co, ale no nie minęło długo, odkąd powróciłem z pracy. Więc nagrywam trochę to na szybko. Resztę jeszcze Backpack Battle się postaram nagrać. Dobra, niech mi jeden tutaj da heada i możemy sobie zrobić już transmutację i Chiron. Zrobiła się? Nie zrobiła się. Ziomuś tu nam idzie. To nie lataj tak. Prosiłem, żebyś tak nie latał.
I okej, mamy go pokonanego. Bez większych problemów. Wy jesteście za daleko znowuż, kurde. Pasowałoby iść tam już do kolejnego, a nie tutaj siedzieć przy nim.
We found an Exolizer. Working on backups.
Więc jak najbardziej chcę tutaj zabić tych przeciwników. Jak najszybciej, bo zaraz nam się uaktywni kolejny. Zastanawiam się, czy to już nie wystarczy czasem. Reszta się może doładuje tyle. Tutaj Eximus. Jeszcze jeden gdzieś? No. Tylko że już poza granicą. Niedobrze. Dobra, wystarczy.
Spent Exolizer has been retired.
Lecimy. Mam nadzieję, że go nie przejmą. A tutaj mamy aniołka, ale aniołka bić nie będę.
Scanning intensifying.
Chociaż z aniołka chyba też jest szansa na arkanu. Ale mówi się trudno. Tutaj już mamy dwa, które na nas czekają egzolitery. To będzie siódmy i ósmy? Chyba tak. Więc jeszcze trochę. I to jest chyba znowu w tym samym miejscu co wcześniej, więc tutaj nie używam wsparcia powietrznego nawet. O, jak fajnie pada, jak jest transmutacja i Kairon założona na broni. To się dopiero nazywa padanie. I kolejny. Dobra, i chyba wam z tego zrobię trochę cięcie. Tak, czy nie? Może przyspieszę? Może wyjątkowo to zmontuję? Nie wiem, zobaczę. Na razie wytnę.
Contamination subsiding.
No i drodzy widzowie, dokończyłem już sam. Jak widzicie, mamy tylko soczewkę. No tam była właśnie szansa, kiedy ta soczewka dropi, to jest szansa, że dropnie nam część do tego nieszczęsnego areolaka. Ale no nie udało się. Mówi się trudno. Ja się tak przejdę, może popatrzę, co oni tutaj mają, bo wiem, że tu coś też jakieś pozostawało dodane, a nie jakoś nie badałem tego. No może nie tutaj.
Lost her voice.
Gdzieś skądś jeszcze tu potrzebujemy.
Gotta see her. Then to her father's house.
To chyba mam ten do Hespira.
For now,
Czy nawet nie mam schematu? Nie mam schematu nawet.
rest with the rest of them.
Więc to na to trzeba będzie też pochodzić.
At least I can still listen to her voice.
I tutaj jest ten jakaś ta śmieszna broń, do której też nie mam schematu. I to tylko schematu, o dziwo, więc łatwo w miarę byłoby to zdobyć. Ale no na kaskadę nie będę szedł. Jak będzie eksterminacja czy coś kiedyś się akurat trafi, to wtedy pójdę. A oprócz tego u Calverio bym zobaczył rynek i Chiron.
Thank the void I don't have Void, and any weapon can be made to sing their tune.
A, za platynę można sobie kupić. Tylko że ja tu raczej nic nie będę potrzebował.
Not feeling it?
Tak mi się przynajmniej wydaje. Ewoluuj.
Okay, bring it to life.
O, gotowy już? A, mógłbym zrobić. I na Cyber? Nie wiedziałem, że mam, szczerze powiedziawszy. No bo reszta to już są porobione i to są te takie w miarę standardowe.
Here's where it gets interesting.
No nie wszystkie. No ale jak na to mogę założyć i mnie na to kurde stać? Pewnie jedziemy. Dobra, ale będę się tym zajmował innym razem, żeby to ulepszyć. Tam na tego Latrona nie nakładam na razie, bo sądzę, że będę na innego nakładał.
All weapons.
Czy tutaj coś mamy? Te efemery można by coś może pomyśleć kupić, no ale tą efemerę, no popatrzcie sami, jak to wygląda. A to?
No to już prędzej do jakichś buildów mogłoby pasować. Ale 30 tysięcy rangi trochę mi na to jakoś szkoda. Na razie sobie to odpuszczę. Czyli ty w sumie, ziomek, nie masz tu nic jednak ciekawego. A ta babka? Tu raczej nie ta babka.
Time, no need to imagination.
Tutaj są te void shelle jakieś.
These solutions
Ale tu mnie nic nie interesuje. A drugie?
impulse purchases, huh?
Przedmioty dormizonu. To tym bardziej mnie nie interesuje, bo nie układam tych pomieszczeń. Przybory szkolne. Nie. I jeszcze ostatnia nam została babka. Ale to tylko piórka na reputację chyba.
In the deep void too.
Przeglądaj zapasy jeszcze mamy.
Lashing like dragons and bellowing like giants.
O kurde. Za 5 piórek z aniołków możemy kupić 35 kuwy. 35 tysięcy. Wiecie, że jak dla mnie to nawet spoko.
Reconstruction of the past is possible.
I te piórka też się wydają takie niegłupie.
If you have citizens, I'm deeply interested.
Taka ozdoba. Może się gdzieś kiedyś przyda. Puch kupić?
Whatever damage time has done, we can do.
No nie, puch jest taki marny strasznie. Wymień plazma traxów, to jest na Worunę. Worunę mieliśmy. Jej bronie też mieliśmy, nawet tutaj mam dwie. Arkana raczej nie są dla mnie interesujące z niej, z tego co kiedyś patrzyłem. Możemy teraz jeszcze raz popatrzeć. Po podniesieniu życia plus 4 do maksymalnego życia kumuluje się 50 razy. Fajnie, plus 200 życia na pierwszej randze czy na maksymalnej randze?
See what twisted wonders the void has created.
Piąta ranga. 24 życia kumuluje się 54 razy. Ty, no to już jest dość mocne, bym szczerze powiedział. Na maksymalnej randze. A tutaj nawet jest to napisane. 24 razy 50? Ile to będzie? 10 to jest 240, 240 razy 5. 240 razy 5 to nam daje koło 1000 życia? Trochę chyba ponad, no. O, no, ponad 1000 życia. Po przeładowaniu, to na frame'a jest. Po przeładowaniu 60% szans na 150 obrażeń do broni głównej na 24 sekundy. Chyba nie. Przy efekcie statusu obrażeń od zimna 3% obrażeń krytycznych i coś tam wielostrzałku przez 12 sekund kumuluje się do 40 razy. Ale trzeba było nakładać efekt statusu zimna bronią główną. To nie. Przy efekcie statusu elektrycznych wielostrzał, no też fajne, ale na broń boczną. Więc nie, stąd nic.
I suppose you could always come back when you have something.
Wymień na plazmę. A to nie. O. No, tutaj można kupować piórka.
My patience is almost...
To też mnie nie interesuje.
Yes.
Dobra, no to stąd możemy wyjść. Poleciałbym jeszcze teraz szybko może na Deimosa. Zobaczymy sobie, czy jest jakaś misja fajna do wykonania w sensie zlecenia, żeby sobie jeszcze nabić trochę punktów, bo wczoraj trochę nabijałem, ale później mi się już przestało trochę chcieć nabijać. Ale jakby była eksterminacja na maksymalnym poziomie, to myślę, że się wybiorę, a tak to nie wiem. Chyba nie będzie mi się chciało, chyba że raz się przejdę.
Nie wiem, muszę się zastanowić. Zobaczymy, na którym będzie poziomie. W sensie ile na nią dostaniemy punktów. Zlecenia. Tu jest zabójstwo. Zabójstwo chyba tak wydaje mi się, że dość długo by trwało. Eksterminacja jest tutaj. I to nie jest głupie, bo to jest 4000 rangi. Pół godziny jeszcze trwa. Ja mam ile? 13 tysięcy rangi tylko. Dużo, a nie chce mi się kurczę jakoś. No i nic, drodzy widzowie, my będziemy chyba kończyć ten odcinek, wiecie? Bo jakoś nie za bardzo mam. Nie za bardzo się czuję na siłach dzisiaj do grania. Jak tak sobie o tym myślę, że miałbym iść tutaj nawet na tą eksterminację, to mi się nie chce. Więc wybaczcie, że taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że chociaż był treściwszy niż zazwyczaj odcinki i widzimy się następnym razem w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i do zobaczenia, cześć!